Ekscelencjo, drodzy współbracia kapłani, osoby życia konsekrowanego, bracia i siostry w Jezusie Chrystusie, kochane dzieci. Jesteśmy w studzieniczańskim wieczerniku i trwamy na modlitwie jak apostołowie w jerozolimskim wieczerniku. Jest z nami Maryja, Matka Jezusa i nasza Matka. Trwając na modlitwie, prosimy, by Duch Święty przyszedł z pomocą naszym słabościom i wołamy: przyjdź, Duchu Święty. W tym wieczerniku są dzieci pierwszokomunijne z podwórkowych kółek różańcowych, szkolnych kół Caritas, aniołki księdza Bosko, dzieci diecezji ełckiej i ich opiekunowie, a także dzieci z innych diecezji, kapłani, siostry zakonne, katecheci, nauczyciele, seminarzyści, rodzice. Ale są z nami także i ptaki, które nam pięknie śpiewają. Może też i komary i muchy się znajdą, które nam trochę poprzeszkadzają. Ale nie traćmy skupienia na mszy świętej. Moi drodzy, jesteśmy tutaj w pierwszą sobotę miesiąca, dzień poświęcony Niepokalanemu Sercu Matki Bożej i Wigilię Zesłania Ducha Świętego. Oczy nasze zwrócone są na Fatimę, gdzie Matka Boża w 1917 roku objawiła się dzieciom Łucji, Hiacyncie i Franciszkowi. Hiacynta i Franciszek są już świętymi i są razem z nami w relikwiach. Matka Boża zatroskana o zbawienie ludzi, o pokój na świecie, przez dzieci fatimskie przekazała całemu światu przesłanie, orędzie, które możemy streścić w trzech słowach. Nawracajcie się, czyńcie pokutę, odmawiajcie różaniec. To orędzie jest nadal aktualne. Matka Boża zatroskana o nasze zbawienie, o pokój na świecie, bezpieczeństwo w naszej ojczyźnie, wzywa nas: nawracajcie się, czyńcie pokutę, odmawiajcie różaniec. Tylko Pan Bóg może przywrócić upragniony pokój w Ukrainie, Ziemi Świętej i bezpieczeństwo w naszej ojczyźnie. Widzimy, jak jest wiele zła wokół nas, jak ludzie odchodzą od Boga, jak jest dużo nienawiści, zła, grzechu, zagrożeń, jak jest zagrożony pokój w świecie i w naszych rodzinach. Maryja to wszystko widzi i daje nam koło ratunkowe. Oto jedno z tych kół ratunkowych.
Byśmy nie utonęli w grzechach tego świata. Tym kołem ratunkowym jest różaniec. Moi drodzy, trzymajcie różaniec w ręku i módlcie się na nim. Razem z waszymi rodzicami i dziadkami. Uchwyćcie się go jak koła ratunkowego, a nie utoniecie w falach zła.
Z dalekiej Fatimy donośnie brzmi dzwon, zjawienie Maryi ogłasza nam On. Różaniec, pokuta i umartwienie są naszym ratunkiem i ocaleniem.
Moi drodzy, kochane dzieci, Jezus Chrystus zaprasza nas do wieczernika, gdzie w czasie ostatniej wieczerzy umywa nogi uczniom i ustanawia dwa sakramenty. Sakrament Eucharystii i kapłaństwa. Jezus powiedział w wieczerniku do apostołów: to czyńcie na moją pamiątkę. Przez 2000 lat apostołowie i ich następcy, biskupi, kapłani celebrują Eucharystię, odprawiają msze święte. Niech Kongres Eucharystyczny, który przeżywamy w naszej diecezji, umocni naszą wiarę, że Jezus Chrystus jest rzeczywiście obecny pod postaciami chleba i wina. On pragnie przyjść do naszych serc w czasie Komunii Świętej, by trwać w nas, by nas umacniać w walce przed złem, grzechami, trudnościami i zagrożeniami. On dzisiaj mówi do nas: kto spożywa moje ciało i krew moją pije, trwa we mnie, a ja w nim. Co znaczy trwać w Jezusie?
To utrzymywać bliskie więzi, relacje z Jezusem Chrystusem. To słuchać Jego słów i żyć Ewangelią. To czerpać od Niego miłość i nadzieję, pokój i radość. Tak żyjąc będziemy mogli powiedzieć: żyję pełnią życia. Tego wam życzę. Żyjcie pełnią życia, a będziecie szczęśliwi. Drogie dzieci, kiedy macie różne trudności, to mówię wam, idź na adorację. Powiedz to wszystko Jezusowi Chrystusowi. On cię wysłucha i da ci dobrą radę. Idź na adorację, bo każde zło świata można pokonać mocą adoracji eucharystycznej. Te słowa powiedział święty Jan Paweł II. Każde zło świata można pokonać mocą adoracji eucharystycznej. Dziękuję wam i wszystkim, którzy z kamieni, kwiatów uczyniliście przepiękną monstrancję. Cudowna. Kto nie widział jeszcze, to po mszy świętej powinien podejść, żeby zobaczyć. Niech ta monstrancja zrobiona przez dzieci przemawia do nas wszystkich, że Jezus Chrystus czeka na nas w monstrancji, w tabernakulum, w Kościele. Ale moi drodzy, kiedy przyjmujecie Chrystusa w Komunii Świętej, to wy stajecie się tą żywą monstrancją, w której niesiecie Pana Jezusa, tak jak i dzisiaj uczynicie, zaniesiecie Chrystusa do waszych domów, do waszych rodzin. Moi drodzy, kochane dzieci, Jezus w tym dzisiejszym świecie daje nam drugie koło ratunkowe. Tym kołem ratunkowym jest Eucharystia. Jak widzimy, to drugie koło ratunkowe. Zachęcam was do uczestniczenia we mszach świętych, szczególnie w niedzielę i święta, do adoracji przed Najświętszym Sakramentem. Uchwyćcie się tego koła ratunkowego i śpiewajmy wspólnie. Przyjdźcie do stołu miłosierdzia, gdzie ciało i krew Pana jest.
Do stołu miłosierdzia, gdzie ciało i krew Pana jest. Wszyscy spragnieni przybądźcie, nakarmić dusze swe. Przyjdźcie, bo Pan nas zaprasza, wyciąga przebitą dłoń.
Syćmy się ciałem Chrystusa, bo przez nie życie dał On. Przyjdźcie, bo Pan nas zaprasza, wyciąga przebitą dłoń. Syćmy się ciałem Chrystusa, bo przez nie życie dał On.
Moi drodzy, drogie dzieci, te dwa koła ratunkowe, którymi są Eucharystia i Różaniec, rozpoznał jako dziecko Carlo Acutis, zakochany w Eucharystii, geniusz komputerowy, który zmarł na białaczkę w wieku 15 lat. Został ogłoszony błogosławionym, a 3 sierpnia tego roku zostanie ogłoszony świętym. Kiedy miał 7 lat, przyjął pierwszą komunię świętą i wtedy wypowiedział takie wspaniałe zdanie: chcę być blisko Chrystusa, to program na moje życie. To pragnienie było tak mocne, że miał czas na codzienną mszę świętą, adorację, modlitwę różańcową i pomagał potrzebującym. Carlo Acutis stał się misjonarzem Eucharystii i modlitwy różańcowej. Zaczął ewangelizować od swojej rodziny. Jego mama Antonina dzięki synowi przybliżyła się do Boga. Carlo mawiał, że Eucharystia jest jego autostradą do nieba. Carlo tak kochał Boga, że zapraszał innych, zwłaszcza tych najbliższych, do udziału w uczcie eucharystycznej. To Carlo przyciągał rodziców, swoich krewnych i rówieśników na mszę świętą i na adorację i przekonywał ich do codziennego przyjmowania Komunii Świętej. Drogie dzieci, Pan Jezus was potrzebuje, abyście dokonali cudu i dzielili się radością z uczestniczenia we mszy świętej, radością ze spotkania się z Jezusem Chrystusem i przyjmowania Komunii Świętej z waszymi najbliższymi rówieśnikami. W naszym seminarium w Ełku zostało tylko 8 kleryków, w tym 3 z Afryki. Podziękujmy im, że pragną być kapłanami. Aplauz dla nich. Mocny aplauz dla nich.
Ale mam dla was misję do spełnienia, bo jestem przekonany, że modlitwa dziecka ma szczególną moc i Pan Bóg wysłuchuje jej jak żadnej innej. Proście Pana Jezusa, aby obdarzył powołaniem do kapłaństwa życia zakonnego ludzi młodych i by oni mieli odwagę iść za głosem Pana. Dzisiejszy świat potrzebuje kapłanów, bo potrzebuje Chrystusa. A może Jezus do ciebie mówi dzisiaj, czy w inny dzień słowa: pójdź za mną. Co odpowiesz? Stawajcie się misjonarzami Eucharystii. Rzucajcie wszystkim koła ratunkowe, którym jest Eucharystia i różaniec, by ich ratować przed złem i grzechem. I mam do was pytanie. Czy ty chcesz być misjonarzem Eucharystii? Nie słyszę. Czy ty chcesz być misjonarzem Eucharystii? Naprawdę? Wszyscy. I drugie pytanie. Czy ty chcesz być misjonarzem Różańca Świętego? Wszyscy. A więc w mocy Ducha Świętego bądźmy misjonarzami Eucharystii i Różańca Świętego. Amen.